Zimno, 8 stopni.
My jedziemy prosto, tak?
Tak, nie potrzebujemy nic zmieniać. Winietę mamy, jedziemy. I most. Jeszcze tym mostem żeśmy Dunaju nie przekraczali. I witamy na Węgrzech.
Będziemy skręcać na Balaton. W pobliżu kampingu wystarczy przejść około 50 metrów wzdłuż ogrodzenia. No i mamy ciepłą wodę termalną za darmo. Możemy kąpać się do woli. Tak wygląda widok w jedną stronę. Tutaj możemy się kąpać przed śluzą. A tu mamy śluzę. No i tam w dali widzimy kwiaty lotosu. Świetnie. Mamy tutaj na dzień dzisiejszy przymiarki, by tutaj skorzystać z kąpieli, ale w nocy. A tu korzystamy z biczy wodnych za darmo. Uskok śluzy nam to gwarantuje. Teraz maszerujemy, by zobaczyć, jak wygląda to kąpielisko za pieniądze. Dochodzimy do drogi głównej, którą tutaj przyjechaliśmy, do Hévíz. Oglądamy plan miasta Hévíz i tutaj zastanawiamy się, co by tu jeszcze zobaczyć o tej porze wieczornej, gdzie pójść, gdzie wypić węgierskie wino.
Park termalny w Hévíz o godzinie 20. Jest tu już całkowicie pusto. My postanowiliśmy, że jutro po południu będziemy tutaj spędzać miłe chwile. A teraz idziemy pospacerować po parku. Kolorowe kwiatki, drzewa zielone. Po 5-minutowym spacerze dotarliśmy do drugiego wejścia na baseny termalne. A teraz wędrujemy dalej kolorowym deptakiem wśród zieleni i kolorowych kwiatów. A tu kataryniarz, który musi kręcić odpowiednią korbą, by muzyka grała. A teraz zapadła decyzja i idziemy na lody.
Pijalnia wódki. Kubek ze sobą, a my nie mamy.
No, wchodzimy do pijalni. Podrzucić jakąś wodę?
Tak. O Jezus! Podrzucę ci, masz!
Straszny zapach, straszny odór. Ale to jest ta sama woda, co myśmy, wiesz, bo to jest...
To jest lieczebna woda.
Ale na wszystko, tak.
Przeleczy się na wszystko.
Easy special.
A to jest the same?
Specjal, tak.
Cool, yeah.
No to jak the same jest, to ja dziękuję.
The same.
Medical, a tu pisze medical water.
No bo medical, no bo medical jest.
High water. Yeah.
No właśnie, tylko śmierdzi okropnie.
No. For flu and similar.
A.
Body.
A samym wąchaniem się nie wyleczę?
Nie wyleczysz się, musisz wypić.
Nie, ja bym i tak nie wytrzymał długo.
Musisz wypić.
Okej. Okej. Kolejny kubek
Dajesz.
wody Medical Special, którą wypijamy.
Dajesz, przelecza na wszystko. Nie przerywają snu.
Niedobre?
Dobrze, że szybko traci smak.
Ja czuję się wyleczonym.
Ja też. Z tej wody na pewno. Głupi jesteś taki, komu ty wydajesz pieniądze, najgorzej jesteś. Tu jest ścieżka rowerowa do tego PST Castle.
Coś tam, trudno wypowiedzieć. To są nasze plany na jutrzejszy dzień. Castrum Camping. Tu właśnie mamy zaparkowany samochód. No właśnie zrobiliśmy zdjęcie.
Pełni księżyca w Hévíz.
Po zwiedzeniu miasta wracamy na kemping. Idziemy teraz na nocne kąpiele. Przebrani w szlafroki maszerujemy, by się wykąpać. No jak woda?
Dobra, cieplejsza niż pole.
No więc na tym kończymy naszą relację.
Tylko trzeba ciężko.
Idziemy się kąpać.
Tylko ciężko się chodzi. Okropnie ciężko. Od razu trzeba się zadłużyć, bo tak.
Po dniu pełnym wrażeń popołudniowa kąpiel w termalnych źródłach. Za darmo. Woda czysta, pływają w niej rybki, a temperatura około 30 stopni.
To są jedyne w Europie rosnące na wolnym powietrzu kwiaty lotosu. Te są akurat fioletowe, zresztą tutaj rosną chyba tylko fioletowe.
Oglądamy je z bliska, dotykamy, wąchamy.
I nawet pachną.
Pachną? No widzisz.
Kwiat lotosu w swoim charakterystycznym kształcie zwiniętego pąka oraz już rozkwitnięty.
Po kąpieli w wodach termalnych wracamy na kemping. Opuszczamy już kemping, pakujemy się i jedziemy nad Balaton.